Jesteśmy w Leśnym Ogrodzie Botanicznym w Marszewie, gdzie Stowarzyszenie Praktyków Profilaktyki Społecznej realizuje projekt Przystanek Profilaktyka. Jest to inicjatywa Gminy Żukowo, e, która zaprasza wszystkie dzieci ze swoich szkół z całej gminy Żukowo e, do zajęć e, profilaktycznych. E, tym razem e, przyjeżdżają do nas dzieci z klas jeden trzy. E, w ubiegłym roku, w październiku, organizowaliśmy podobny projekt dla klas cztery osiem. A więc jesienią i teraz wiosną objęliśmy projektem Przystanek Profilaktyka wszystkie dzieci ze szkół z gminy Żukowo. Celem tego projektu jest profilaktyka uzależnień, szeroko rozumiana. Ta profilaktyka będzie oparta na e, promocji zdrowego e, stylu życia. Tą promocję zdrowego stylu życia oparliśmy na pięciu filarach. Pierwszym filarem, o którym mówimy tutaj dzieci, dzieciom i które, którego dzieci jakby doświadczają w praktyce, jest aktywność fizyczna. Drugim filarem jest dbanie o kondycję psychiczną. Oczywiście nie nazywamy tego tak dzieciom, ale uczymy je nazywać emocje, wyrażać emocje, rozpoznawać emocje. Trzecim filarem jest równowaga cyfrowa, czyli mm, pracujemy tutaj z dziećmi nad tym, dlaczego warto odkładać telefon, dlaczego warto wprowadzić zasady korzystania z urządzeń cyfrowych i tak dalej, i tak dalej. Kolejnym filarem jest zdrowe odżywianie się. I tutaj dzieci same tworzą sobie zdrowe kanapki z warzywami, jakby same, same komponują też to. No i piątym filarem, który tutaj proponujemy dzieciom, jest kontakt z naturą. Uwrażliwiamy je na to, dlaczego warto mieć kontakt z naturą, dlaczego warto korzystać z tego. Dzieci idą tutaj na quest, który jest w lesie, tutaj w tych pięknych okolicznościach Leśnego Ogrodu Botanicznego w Marszewie.
Działamy w ten sposób, że rano się spotykamy i podjeżdżają do nas trzy autokary pełne zaskoczonych, ale generalnie radosnych dzieci.
Szybciutko wraz z naszymi przeszkolonymi animatorami dzielimy ekipy na mniejsze podgrupy, żeby w takich połówkach klas, powiedzmy, dzieciaki mogły wziąć udział razem ze swoimi opiekunami, wychowawcami, naszymi animatorami, udział w kolejnych konkurencjach. Każda grupa otrzymuje kolor worka, który jest ich jakby logiem i emblematem na cały czas trwania projektu. Zakładają go na plecy razem ze swoim animatorem i ruszają punkt dziewiąta w trasę do poszczególnych zadań. Wszystko działa jak obwód stacyjny, czyli każda klasa i każda podgrupa musi zaliczyć każdą stację z tych naszych pięciu filarach. Każda stacja jest totalnie inna, więc element zaskoczenia jak najbardziej tutaj funkcjonuje, jest dobrze przyjmowany przez nasze dzieciaki.
To jest stacja Wesoła Kanapka i e, dzieci robią kanapki, samodzielnie przygotowują. Fantastycznie się przy tym bawią, bo odkrywają e, to, że można spróbować innego jedzenia niż na przykład do tej pory próbowały. Można przeróżne stwory wykonać, jakieś kotki, pieski, tutaj powstają czołgi, e, także wyobraźnia szaleje. No i jest wielkim zaskoczeniem dla nas to właśnie, że dzieci chętnie podchodzą do, do jedzenia warzyw, otwierają się na to. Widać, że są zainspirowane tym, że przed nimi nagle leżą talerze pełne kolorowych warzyw, pachną, wyglądają pięknie i świeżo i widać, że to działa. Nie potrzeba wiele zachęty.
Jesteśmy w amfiteatrze leśnym, Leśnego Ogrodu Botanicznego w Marszewie i ta część, którą tutaj prezentuję, to część związana z emocjami. Dzieci za pomocą wymyślonych przez nas technik rozpoznają, uczą się rozpoznawać emocje i prawidłowych zachowań, które wiążą się z daną emocją. Ma to no, kolosalny wpływ na wczesną edukację, ponieważ te emocje niewłaściwie jak gdyby odbierane przez grupę rówieśniczą mogą prowadzić do przemocy rówieśniczej, mogą prowadzić do depresji, a w gruncie rzeczy mogą przerodzić się w uczucia, które naprawdę mogą rzutować na całe życie. Dzieci przychodząc do teatru, usadawiamy je w rzędach, wybieramy z nich osoby chętne do zabawy grupowej i za pomocą gadżetów, które przygotowaliśmy specjalnie do programu, yy, Robimy z nimi konkursy. Konkursy polegają na tym, że za Państwem jest jajeczko, w którym kryją się emocje. Tak jak w człowieku y, kryją się emocje wewnątrz, tak samo w tym jajku. Dzieci y, za pomocą różnych zachowań, tak samo jak w życiu bodźców, ożywiają te emocje, które z nich wychodzą, tak samo jak wychodzą emocje z jajka. Ciągną sobie losy, które są w jajku i za pomocą takiej techniki trochę kalamburowej pokazują emocje. Zadaniem reszty dzieci, które siedzą w rzędach, jest rozpoznanie, jaka to emocja. Nagrodę dzieci otrzymują oczywiście brawo, jak prawdziwi aktorzy. Cała zabawa trwa tutaj około siedmiu do dziesięciu minut. Potem mamy taki krótki test związany z pytaniami, które utrwalają dzieciom dane emocje, o których rozmawiamy na scenie. I przygotowaliśmy w tym teście też rozwiązania dotyczące jak postępować, gdy te emocje w nas narastają, co zrobić, by te emocje nie kumulowały się w środku jak balonik, tylko zostały jak gdyby na samym początku wyrzucone z siebie i w postaci prawidłowej komunikacji z rówieśnikami, czy z osobami dorosłymi, czy z rodziną, czy ze środowiskiem, jak gdyby nie wpływały negatywnie na dalsze funkcjonowanie w tej grupie. Uzupełnieniem teatru jest trasa Alicji, którą dzieci pokonują wraz z animatorem. Na trasie rozmieściliśmy sześć emocji, które są podstawowe, które znajdują się w jajku i te emocje są pokazane za pomocą puzli, które e, dzieci układają na trasie, zgadując jednocześnie, jaką e, z puzli ułożyły emocje. Oprócz tego jest tak zwana ławka, duża ławka, na której dzieci e, siadają, e, przygotowują się do zrobienia zdjęcia. E, przy ławce ukryta jest historyjka, właściwie sześć historyjek dotyczących również emocji. Tą historyjkę odczytuje animator i dzieci w związku z tą historyjką, którą e, jak gdyby wyciągną, dostosowują minę do danej emocji, która przewija się w historyjce i robią sobie pamiątkowe zdjęcie. Więc te dwie części, teatr emocji i trasa emocji, są ściśle ze sobą związane i jak gdyby utrwalają emocje podstawowe, które następują kolejno po sobie. Jestem przekonany, że po przejściu tej trasy dzieci na pewno lepiej utrwalają sobie emocje i rozpoznają zachowania związane z daną emocją.
Znajdujemy się na stacji sport. Dzieci rywalizują tutaj w trzech kategoriach. Pierwszą kategorią są doble. Dzieci biegną do dzwoneczka, następnie muszą rozwiązać doble, wracają i liczymy, która grupa ma więcej punktów. Następną konkurencją Następna, następna konkurencja polega na dobiegnięciu z piłeczką do wiaderka z piłeczkami, położeniu piłeczki na planszy, następnie wróceniu do grupy i wtedy startuje kolejna osoba. Trzecią konkurencją jest podłoga to lawa. Dzieci mają dwa puzelki, które muszą podkładać sobie pod nogi, tak żeby dostać się do dzwonka, następnie przeskoczyć przez dwie tyczki, wziąć rureczkę i wrócić z nią do koszyka, żeby policzyć, która grupa uzyskała więcej punktów. W zadaniach tych chodzi o zdrową rywalizację i współpracę ze sobą.
Podczas tego zadania dzieciaki mają znaleźć dziesięć tabliczek, przy których są ustawione dziurkacze. I przy tych tabliczkach są ukryte zasady zdrowego życia, takie jak na przykład dziesięć tysięcy kroków, jak siedem szklanek wody dziennie należy wypić albo osiem przytulasów.
Przed chwileczką zrobiliśmy z dzieciakami e, taką zabawę po lesie. Musieli poznajdywać e, trzy domki i jedną wiatę. E, ich zadaniem było znalezienie kodu do skrzynki, e, dzięki której odnalazły hasła, które mówiły nam coś o zdrowym stylu życia. E, dowiedziały się między innymi o tym, że las to największy plac zabaw, e, o tym, że e, najważniejsze jest, żeby jak się idzie po lesie, e, tą, tą przyrodę e, kontemplować, a nie śmiecić. Jak również, e, co najważniejsze, że kolor zielony to jest taki kolor, który, e, dzięki któremu jesteśmy spokojni, dodaje nam takiego e, fajnego wigoru.
Myślę, że kluczem do sukcesu jest dobra ekipa, która to prowadzi. Udało nam się spotkać z animatorami z poprzedniej edycji projektu. Większość z nich wykazała chęć, żeby wziąć udział ponownie w tym projekcie, bo świetnie się bawili i czuli, że robimy fajne rzeczy. I rzeczywiście większość osób się pojawiła w tym, w kolejnej edycji. I dzięki temu tą edycję łatwiej nam jest poprowadzić, ponieważ się już znamy, jak jest jakaś awaria, coś się dzieje, to rozumiemy się bez słów i wszystko jakoś tak płynnie, fajnie po prostu udaje nam się realizować. O godzinie trzynastej trzydzieści, jak dzieciaki znikają w autokarach, są super zadowolone, przybijamy sobie piątki, autokary znikają i przybijamy sobie piątki z animatorami. I niby każdy dzień z naszej perspektywy powinien wyglądać tak samo, ale tak w sumie nie jest, bo każda szkoła ma swoją specyfikę, energię, codziennie mamy też troszkę inną pogodę, piękna wiosna zawitała, więc codziennie pojawiają się nowe kwiaty, nowe liście w tym pięknym otoczeniu w Marszewie. No i miejscówka, to jest też połowa sukcesu. Tu dzięki gospodarzowi, czyli Lasom Państwowym, które udostępniły nam to miejsce, udało nam się zrealizować chyba fajny, fajny program.
Leśny Ogród Botaniczny, który jest młodym ogrodem i takim dość specyficznym, bo większość to są lasy i nasze kolekcje w większości też są związane z lasem. Natomiast to jest takie miejsce, które jednocześnie jest ośrodkiem edukacyjnym nadleśnictwa. Natomiast też jest otwarte na różnego typu dodatkowe wydarzenia. I takim wydarzeniem po raz pierwszy, jeśli chodzi o taką dużą grupę, jest właśnie przygotowany przez Strefę Aktywną przystanek Profilaktyka. To jest takie dla nas nowe doświadczenie, ale bardzo się cieszę, że udało nam się to w ramach porozumienia zorganizować, bo myślę, że teren Leśnego Ogrodu Botanicznego jest takim dobrym miejscem, żeby pokazać bliski kontakt z przyrodą, żeby i, i, i zachęcić do tego, żeby, żeby z lasem i z przyrodą mieć właśnie taki kontakt na co dzień i żeby, żeby wychodzić z domu.
No, jestem przewodniczącą Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Żukowie. W związku z tym mamy pieniądze i okazało się, że mamy trochę więcej tych pieniędzy, że możemy wpaść na taki pomysł. No i wyszło od nas, z naszej komisji, że fajnie by było, gdyby dzieci pojechały na wycieczkę i w jakiś taki fajny sposób spędziły ten dzień, a zarazem jest to profilaktyka, szczególnie profilaktyka, to, która powinna od najmłodszego dziecka być wszczepiana w dzieci, że to jest najważniejsze. Bo jak nie będzie profilaktyki, to niestety problemów będzie coraz to więcej, chociaż no wiadomo, jak to wygląda w takim świecie, jak obecny jest świat, nie? No, gdziekolwiek jestem na, na, jesteśmy na szkoleniach, to mówią, no co wy tam macie takie pomysły, nie? No mamy, no mamy pomysły, wiemy, że pieniądze nie idą na marne, a przede wszystkim dla dobra dzieci, nie? I młodzieży.
Ten projekt to jest, e, jest bardzo innowacyjnym działaniem. E, To, co nas cieszy, to to, że dzieci mogą doświadczać tego, e, co chcemy, mm, co chcemy im zaproponować, czy co chcemy, czego chcemy ich nauczyć, doświadczać w, e, w praktyce. One tutaj przeżywają, tu jest mnóstwo emocji, przy okazji się e, integrują, ale też zazwyczaj wychodzą tutaj z pewnych ról, które na co dzień pełnią w szkole, em, wchodząc tutaj w inne role, na przykład rywalizując sobie, ze sobą e, w konkurencjach sportowych.
Najbardziej mi się podobało to, że zwiedzaliśmy przyrodę i chodziliśmy po różnych Ścieżkach, które były bardzo trudne.
E, najbardziej mi się podobało e, to schodzenie z tego, tak mi się fajnie podobało to schodzenie jakby z tego klifu czy z czegoś.
Mi się najbardziej podoba i podobało labirynt i teatr, bo było bardzo fajnie i były różne rzeczy bardzo ciekawe.
Na przykład jakie?
Na przykład, że szukaliśmy zagadek i siadaliśmy na taką dużą ławkę.
Mhm. A w tym teatrze o czym rozmawialiście?
O emocjach.
I jakie emocje zapamiętałeś?
Strach, smutek, radość, złość i duma.
Ka- każde emocje się, się pojawiają, jak tylko są potrzebne.
Najbardziej mi się podobała labirynt i układanie puzli. Labirynt i konkurencję.
A dlaczego?
Mogłem się wyszaleć.
Wchodzenie po schodach, układanie puzli i bieganie.
Właśnie, bo takie spędzanie czasu jest o wiele zdrowsze niż siedzenie przed komputerem. Nauczyłam się, że telefon y, jest gorszy niż oglądać przyrodę. Wolę jeździć na takie wycieczki niż siedzieć w klasie.